No cześć! Pięć sygnałów, że jesteś opcją, a nie priorytetem. Pamiętajcie, że na kanale trwa seria pięć sygnałów. Codziennie nowy film aż do niedzieli, a w niedzielę prawdziwa bomba. Nie możesz tego przegapić, więc koniecznie sprawdź, czy masz przykliknięty, przykliknięty, przykliknięty przycisk subskrypcji, bo nie możesz tego przegapić. Więc jakie jest pięć tych sygnałów, że jesteś jednak opcją, a nie priorytetem? Numer jeden. Nigdy nie ma czasu dla ciebie, ale dla innych ma. Więc jeśli zauważyłeś to, że jeśli zaproponujesz jakieś wyjście, chcesz z nią spędzić czas, to ona zawsze się wymiga. Albo na ostatnią na chwilę napisze, że zalało jej mieszkanie, a jej koleżanka to złamała nogę i ona teraz musi jechać do szpitala. Serio. Numer dwa. Zmienia plany w ostatniej chwili. No właśnie, jeśli umówisz się z nią na spotkanie, to możesz być przekonany, że zmieni je w ostatniej chwili. No właśnie wymyśli, że złamała jej koleżanka nogę, a to mama się rozchorowała, a to ona jednak źle się czuje, albo dostała więcej godzin w pracy. Więc no tak wygląda to dość średnio. Numer trzy. Pisze do ciebie, kiedy ktoś inny się nie odzywa. No tak, ma was więcej na zakładkę, bo przecież ty nie jesteś priorytetem w jej życiu. Więc w takim wypadku ona ma kilku mężczyzn do wyboru i jeśli któryś akurat nie ma czasu, a ty masz, to ona z tobą pójdzie na te lody czy zakupy, to ty będziesz robił jako darmowa podwózka na imprezę. Ale gdy ktoś inny tylko będzie miał czas, to uwierz mi, że żadnego telefonu od niej nie otrzymasz. Numer cztery. Trzyma cię na wszelki wypadek, czyli kontakt jest rzadki. Czasem się zdarzy, że ona się odezwie, ale generalnie nie jest to kontakt głęboki, jest bardzo powierzchowny, bardziej takie trzymanie cię na smyczy, żebyś nie uciekł, ale też nic poważnego po prostu z tego nie będzie. Numer pięć. Zero inicjatywy z jej strony. No tak, no bo przecież jeśli jesteś tylko opcją, no to po co wykazywać w twoją stronę jakąkolwiek inicjatywę? Nigdy sama nic pierwsza nie zaplanuje. Zazwyczaj sama nie napisze, no chyba że ktoś inny nie ma czasu, a na coś potrzebuje, to wtedy tak. Nie masz poczucia, że jesteś dla niej po prostu ważnym elementem. Raczej to jest na zasadzie, jeśli chcesz, to się spotkamy, okej, mogę się z tobą spotkać, jeśli ty tak bardzo chcesz się ze mną spotkać. Ale zazwyczaj to jest po prostu trzymanie cię jako opcję. Pamiętaj, że tutaj znajduje się playlista Męska Sprawa, a tam znajdziesz więcej tematów damsko-męskich. Serdecznie zapraszam do oglądania. Miłego dnia!